Chodzimy za chwilę do kadry kolońców, najprawdziwszych i nie ma ważniejszych ludzi od nich. Chodźmy zapytać się, co oni sądzą o wszystkim. A oto i ona, największa z największych, najmądrzejsza z najmądrzejszych, druhna komendantka Małgorzata Czubaszek. Ton, torodon, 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 ton, torodon, ton, torodon, ton, torodon, ton, ton, ton. Druhna Małgorzato.
Witam.
Witam. Co pani, jak się pani bawi na dniach Tuczna?
Nie jestem na dniach Tuczna.
A jak się pani bawi na kolonii?
Świetnie.
A wie pani, że właśnie teraz równolegle odbywają się dni Tuczna?
No właśnie wiem i bardzo żałuję.
A chciałaby pani pójść na dyskotekę?
No pewnie.
A wie pani, ale pani ma tutaj dzieci pod opieką.
Według przepisów muszę być w stanie wrócić to w ciągu 24 godzin.
Wrócić z jakiego stanu?
Z każdego.
Ze Stanów Zjednoczonych?
Nawet.
A jak się pani bawi na kolonii?
Już odpowiadałam na to pytanie.
Czy kadra jest zabawna?
No, kadra jest wspaniała.
Proszę podać, kto jest najzabawniejszym druhem.
<laughs> Czuję, że to pytanie jest tutaj ustawione.
Nie, każda odpowiedź będzie się liczyła.
Może dyplomatycznie powiem, że wszyscy są najzabawniejsi.
Dziękuję pani bardzo za wywiad i prosimy następną wychowawczynię, druhnę Annę Roman. Druhna Anna Roman jest fanką Lux Torpedy i wiara, siła, męstwo to jest zwycięstwo. Prosimy coś powiedzieć o kolonii.
Kolonię uważam za bardzo udaną. Miałyśmy, to musi być tak blisko, miałyśmy ze sobą 15 wspaniałych zuchenek i generalnie myślę, że wszystko poszło zgodnie z planem.
Czy biła pani dzieci?
Nie, nigdy.
Czy dobrze się pani bawiła?
Tak, zdecydowanie.
Czy pojechałaby pani na 2 razy dłuższy wyjazd?
Tak, bez wątpienia.
A 5 razy dłuższy?
To już bym się zastanowiła, no mimo wszystko.
Czy uważa pani, że kolonia zasłużyła na miano super?
Tak, absolutnie.
A czy uważa pani, że... Co by pani zmieniła, gdy pani mogła?
Przedłużyłabym ją. Jakieś 5 dni, tak.
Jeszcze więcej? Z tymi bękartami?
Słucham?
Z tymi potworami?
No, dam radę. Myślę, że wytrzymałam tyle, to i 5 dni dłużej nie zrobiłoby różnicy.
Cóż za wola walki. Dziękujemy bardzo.
Jem kanapkę.
I co jeszcze?
Jem kanapkę.
I co jeszcze?
Jem kanapkę.
Dobra, spadł. Jak się nazywasz?
Emilka.
Ile masz lat? Ile masz lat? Ostrożnie z mikrofonem. To jest bardzo drogi sprzęt.
6.
6? I co chcesz powiedzieć do mikrofonu?
Teraz ja. Nie wiem.
Nie wiem. A dobra kiełbaska?
Mhm, możesz.
A które... Nie, dziękuję. A którego zucha najbardziej lubisz?
Franka.
Franka? A który to jest Franio?
Franio! To ja. Tu jest!
Chodź, Franio!
Co?
Powiedzcie coś razem do mikrofonu. Razem!
Nie.
My, że się kochamy.
Daj się, spokojnie, chodź Franiu. Ojejku, dama, twoja dziewczyna się zraniła, spokojnie. Co jeszcze powiesz ciekawego?
Nie wiem jeszcze.
Nie, jeszcze nie, a jakie masz plany na przyszłość?
Skąd ja mam wiedzieć?
Ja wiem, dobrze. A powiedz mi jeszcze tylko jedną rzecz, czy jesteś szczęśliwym człowiekiem?
Tak.
A kolonia jest fajna? A co się najbardziej na kolonii podobało?
Tak.
Co powiedziałeś?
Na kolonii mi się podobało.
Jak druh Rafał bił druh na Agnieszkę. Albo nie, czekaj, nie mów tego. Jak biliśmy z druhem Rafałem druh na Agnieszkę. To się wytnie potem, dobra?
Razem biliśmy druhę Agnieszkę.
Albo nie, da, wycinamy to. Jesteś, jak się nazywasz?
Jestem Olga.
Jakie jesteś gromady?
Z pszczółek.
I co jeszcze chcesz powiedzieć na ten temat?
Nic. Mamy żałosną nazwę.
Ile sprawności dostałeś na kolonii?
Co?
Ile sprawności dostałeś na kolonii?
Jakieś 9.
Jakieś 9. I fajnie jest?
Aha. Tak.
Dobra, okej, a która druhna jest najfajniejsza?
Kto mnie tam lizia po plecach? Nie wiem. Druhna Paulina i druhna Aga są najfajniejsze.
Czyli wasze drużynowe.
Tak.
No dobra, okej, a czy chciałbyś coś dodać?
Teraz ja. Nie.
Zuch najlepszy.
Ja!
Zuch najlepszy.
Nie wybiorę, bo wszyscy chodzą do mojej klasy. To jest z ty.
A Franio? A Franio ci się nie podoba?
Nie, to jest ten. Gdzie jest ta Emilka?
Dobra, okej, idziemy do Emilki. Gdzie coś o sobie?
Ja jestem, mam na imię Borys Masalski.
Pip, to się wytnie, daj.
I podoba mi się na tej kolonii.
I kto jest najfajniejszy?
Słucham?
Kto jest najfajniejszy?
Najfajniejszy jest druh Rafał.
Dobra, okej, a powiedz mi, kim byliście na kolonii?
Kim? No ja byłem tylko
Japończykami.
Skośnookimi byliście?
Słucham?
Skośnookimi byliście?
Nie wiem.
A ile oznak zdobyłeś na kolonii?
5.
I jesteś zadowolony?
Tak.
A dobra kiełbaska i ognisko?
Tak.
Dobrze, tutaj przed nami stoi Zuchenka.
Hania.
Ile Hania ma lat?
11.
Które to zuchenki kolonia?
Pierwsze.
Pierwsza zuchenki kolonia. Jak się pani bawi na naszej kolonii?
Fajnie.
A czy ognisko jest fajne i duże?
Proszę?
Ognisko jest fajne i duże? Kiełbaskę pani jadła?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie lubię.
Nie lubisz kiełbasy?
Nie.
Ale nie jesteś wegetarianinem.
Nie.
Całe szczęście. Zaraz, zaraz, zaraz. Ile zdobyłaś sprawności na koloniach?
Nie wiem. Nie wiem. Nie. Nie wiem, ale dużo.
Nie wiem. A znaczek Zucha dostałaś już?
Tak.
Miałeś wcześniej.
Tak.
Nie. Bo wczoraj dostałaś.
Ja nie, ja miałam...
Zuch mówi prawdę.
Tak.
No. I jesteś z tego powodu zadowolona.
Tak.
Tyle respektu, tyle szacunku, proszę państwa, jejku, przepraszam, o Jezu, moi fani, ej, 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 fani, Jezus Maria, przerywamy, wolne media, wolne media, a.